XAYoo dostał bana, to fakt akurat. Za co? Shyvana is extremely slept on right now. Ja p***ole! No way!
Patrz, co się dzieje! Patrz, co się dzieje! No ja
To jest na Stopchama. Lecim na wyprawę. Nie martw się deszem. Codziennie mam wrażenie, te włosy się układają, nie? Serio. Codziennie inna fryzura. Dzisiaj na leciutkiego Kappa Pride'a.
Dobra, twoje imię i nazwisko. Nie, kurwa. Powiem tak, wchodzę na PayPala, sprawdzam, co to jest.
Ale że to jest gołe cyce. Normalnie gołe cyce na YouTubie i normalnie to dalej stoi ten filmik z gołymi cycami. What the fuck? Influencerka, która znalazła dziwny sposób na wybicie się.
Lecz znaleźli się też tacy influencerzy, którzy wraz
O Jezu, co to jest? O Jezus, to Marcysia? Ale glow up Marcysia zaliczyła, what? Siemanko.
No przestań, nie rób tak.
No tak mam robić właśnie.
Nie no, nie, to nie jest jakiś
Ja pierdolę. Ja jak jej słucham, to tak czuję, że to jest taka nieskalaną myślą, nie?
W momencie, gdy podczas jednego odcinka niespecjalnie popisała się umiejętnością prowadzenia samochodu, który dostała od rodziców, zwłaszcza że była aktywnym kierowcą od kilku dobrych miesięcy.
Możesz podjechać. Cały czas masz sprzęgło na luz, na luz daj.
No ale to pewnie, ale to ja teraz już rozumiem, czemu tak było. W takim razie, bo ona pewnie robiła prawo jazdy na automat, a dostała manuala, pewno.
A co?
A po co? Tata, ja nigdy się nie uczyłam tyłem, bo na szkole jazdy nigdy nie było.
Nie był to oczywiście błąd, przez który powinna zostać wykluczona, jednakże
No. Jak? No, tak jest teraz. Jak coś. Tak jakby albo robisz manuale, wtedy możesz jeździć manualami i automatami, albo robisz tylko automat, jeździsz tylko automatami, wtedy nie możesz jeździć manualami. No tak, ale z drugiej strony wtedy, dlaczego rodzice kupili manuala? To, ej, w sumie, ej, to jest dobre pytanie, pany. Czemu rodzice kupili manuala w takim razie? Nie zwalaj win na to, że nie wina manuala, ona powiedziała na kamerze, że nie parkowała nigdy tyłem? Jak? K***a, bez kitu?
Nie, no taki jak na tym zrobiłem, tak
Ale tu ładny, no jest zapach.
No i jak tam, Paula?
Jakby twoja córka przyszła z niskorosłym w domu. Na plus czy na minus? To auto, który to był rok? Dwa lata temu. 2021, okej. Ile takie auto mogło kosztować wtedy? Z 10 tysięcy?
Tylko czekaj. Najpierw sobie daj wsteczny.
Takie radio? 30, 40? Serio?
Jak ci może pojechać?
Bez tego ekranu dotykowego?
No lekko gazu, ja go przytrzymam, nie pojedzie ci. Lekko gazu daj. Ale lekko gazu.
Zmiana biegu, sprzęgło, zmiana biegu.
Jak mój syn przez niskorosłą? Ej, szczerze chyba miałbym tak szczerze. Tylko martwiłbym się o dzieci, że będą niskorosłe, ale tak to miałbym szczerze. Kurwa, jakie musi być niewygodnie, człowieku. Jak mu tak nogi zwisają.
O, zaparkowałeś przodem.
No bo ja nigdy się nie uczyłam tyłem.
Jak się nauczysz.
A to niemożliwe, że ona się ten... Nie uczyła nigdy tyłem przecież. Czekaj, zanim wejdziesz na miasto, masz taki jakby plac? Na placu nie robisz kurwa parkowania tyłem albo równoległego? Ja będę raz robił, teraz będę gdzieś w tym tygodniu zapisywał na prawko. Tylko na razie czekam, aż mama wróci z wakacji, mama mi powie jednak do jakiej szkoły pójść. Ma tyle ogarnia. Nie czuję się bezpiecznie na ulicy, jak właśnie dojść tacy ludzie jeżdżą legalnie po drogach. Myślałem, że ludzie będą się bali Majka na ulicy, a znalazłem coś, co się przybija. Ktoś nie da się mieć IQ na minusie, powinna pat to patera. Od dzisiaj nie powiem żadnego złego słowa na temat Weroniki. Ja rozumiem, że można nie ograć manuala, jak się jeździ automatem, ale żeby pytać, w którą kręcić, żeby jechać w daną stronę XD.
Ależ mało przestrzeni ma Janusz.
By w tym klaczu powalczyć o zwycięstwo. Namierzony Shiro, Snax nie chce tutaj rezygnować. Słyszeli headshota, ale ten headshot tylko za kilka punktów życia. No i Snax cały czas w natarciu, cały czas wierzy, że może tutaj w tym klaczu powalczyć. Popatrzmy, jak to chce wymyślić.
Ja p***le.
Kolejne trafienie, Snax 1 na 1. Znowu Janusz jest głodny. Sam na ten moment.
Co k***a? No nie pierdol, że on wygra tą rundę.
40 sekund, zerkał w stronę pleców. Teraz chce wyjść na rywala.
Ja pier... Co jest k***a? What? Co k***a? Popierdolę, nie? Ale to właśnie nie jest takie łatwe jak coś, bo wam się wydaje, że na przykład jak on kiedyś grał dobrze, to to łatwo grać dobrze, a to wcale nie jest tak. W sensie wiesz co, musi tak jakby, na przykład Jankos albo Faker, to trudno, że tak długo się trzyma na takim poziomie, to jest naprawdę bardzo trudne.
Pewne sytuacje doprowadziły do tego, że po prostu stwierdziliśmy, że zakończymy ten związek.
Niemniej
Nie, w zakresie jestem w stanie uwierzyć, że Michael mógł być toksyczny, to akurat fakt, nie? Wydaje mi się, że dużo kompleksów i tak dalej, i tak dalej, ale mieszkanie samemu, w sensie mieszkanie we dwójkę, mocno weryfikuje relacje, nie? Naprawdę mocno weryfikuje relacje. To nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Bo wszyscy myślą, że jak zamieszkałem razem, będzie wszystko pięknie, kolorowo, to wcale tak nie jest. Po jakim czasie git zamieszkać razem?
wyjąłki i dzielą się opieką nad psami
Nie wiem, ty, no wydaje mi się, że to nie ma na to jakiejś reguły. Można po miesiącu, można po 2 latach, to różnie. Ja nie powiedziałbym, że jest jakaś zasada. My po ilu?
I gdy
Nie wiem nawet.
ekipy i wciąż
Na pewno było tak, że Oliwia mieszkała w Anglii, mieszkałem w Polsce, się wyprowadziłem i wtedy Oliwia przyjeżdżała do mnie, przylatywała, bo przyjeżdżała na przykład busem, jak był COVID. I było coś takiego, że transport został jakiś zatrzymany, że nie latały samoloty w ogóle i tak dalej, albo jakieś były drogie bilety. I w tym starym mieszkaniu, w takiej tej kawalerce mieszkaliśmy we dwójkę chyba z 2 miesiące, nie? Albo z 3, nie pamiętam. Zobacz, jaki film z nią wyciekł, jaki?
wykorzystała jego. Komentarz
Pewnie wyślę link do tego, do Mlekosza. No lata po Twitterze, lata po Twitterze, no to daj ten link, no. Za takie oskarżenia z dupy, panie kolego, no tak jakby no, już nie masz wyjścia powrotnego, no. Nie ma odwrotu, no jak rzuciłeś coś takiego, to niestety, no czekamy, no. Sprawdzimy sobie to jeszcze na szybkości. Także czekamy na Fortnite'owca. A ty streamerem jesteś.
Przez ścianę zginąłem, masz streama, robię klipa.
Powiedział, jakbyśmy byli na jakim, to powiedziałbym, co to myślę. 100% jestem pewien, że web Fortnite'owy wziął pewnie post Mlekosza za pewniak, nie? I widział coś takiego. Jest tak, na 5 lajków puszczam to w neta i to. I wziął to za Oliwię. 100%, 100%. Jest Rienka, nie? I Rienka ma coś takiego. Nie żałuję niczego, lol. Tak, mój angielski powinien się niczym odkurzać, przekaz jest zrozumiały, zrozumiały, mnie to wystarczy. I jest Konrad Szałwiński i pisze: tylko tam, gdzie jest najwyższy poziom życia, nie ma największej dzietności. Niestety, aby poprawić dzietność, powinniśmy kobiety pozbawić jak najwięcej praw, tak aby nie miały prawa nie rodzić dzieci, jeśli są tylko do tego zdolne. Coś takiego. I ona sprawdziła, gdzie goś pracuje i tak dalej i wysłała takiego maila. I just wanted to ask if your employees' opinion is the official narrative of the company. Does your company also tell female employees that their rights should be taken away because they are only fit to bear children? Children? Boże, children. Children? Ale, kurwa, bo ja tak zastanawiałem, siedziałem, srałem wtedy akurat, srałem. I tak zastanawiam, że gość tak napisał: Tylko że tam, gdzie jest najwyższy poziom życia, nie ma największej dzietności. Niestety, aby poprawić dzietność, powinniśmy kobiety pozbawić jak najwięcej praw, tak aby nie miały prawa nie rodzić dzieci, jeżeli są tylko do tego zdolne. Tak jakby... Tak sobie srałem, srałem i tak zastanawiałem się nad tym, jak musi wyglądać twoje życie, żeby cię aż tak to zabolało, że wchodzisz na tego, na wiesz, na jakiegoś tam LinkedIna czy coś ziomka i poświęcasz z 10 minut na to, żeby napisać coś takiego. Dobrze zrobiła szczerze? Nie wiem, ja mam tak wypierdolone. Za co masz co bana? No Xayoo dostał bana, to fakt akurat. twitch.tv/Xayoo. Za co? Xayoo pisze tak. Dostałem bana Twitch za słowo CI, nie będę mówił dalej, i P-word na 7 dni, ale muszę być z wami szczery. Użyłem też C-worda, ale to umknęło administracji. Chcę być z wami zawsze fair, dlatego sam oddam się w ręce sprawiedliwości na całe 14 dni, żeby mniej osób przeze mnie cierpiało.
O kurde.
<laughs> Teraz zamawia sobie człowieku na streama yellow. Stop Ham to jest genialny, nie? Content. Rozumiesz, że pewnego dnia gość zrobił Stop Hama i ludzie sami mu wysyłają i on nic nie musi robić, po prostu wkleja klipy. To jest jak synapsy, to po prostu perpetuum mobile. A kto miał pierwszeństwo? Czy jest znak? A, jest znak, dobra, widzę, tu jest znak, tu jest znak, widzę, widzę, widzę. Co on na rowerze tu jedzie? Nie no, gościa, co nie ma pojęcia o nieruchomościach i o władaniu pieniędzy i o porady życiowe. Jak? A co? Pan jest świadomy, że mam mieszkanie za gotówkę kupioną o wartości miliona złotych? No jest jakby, jak widz się pyta o nieruchomości, to jakby no, może nie jest najlepszym przykładem, nie jest jakimś fliperem i tak dalej, jak te chłopki z TikToka, ale że akurat mnie ogląda i ma punkty i miałem z tym jakąś styczność, to się zapyta po prostu. Jak banany, rodzice mi ani złotówki nie dorzucili do tego mieszkania. Nie mówię, że się znam, ale mówię, że mam styczność, to nie jest, bo gość sugeruje jakby, że nie mam w ogóle wiedzy na ten temat. Nie uważam za żadnego speca, broń Boże. Czemu pytasz nieudacznika o radę? Potem piszesz tak, że jest nieudacznikiem, bo gra w Lola, a teraz potem pisałeś, że po co pytasz gościa, co nie ma pojęcia o nieruchomościach i o władaniu pieniędzy o porady życiowe. Najprawdopodobniej wiedzy o nieruchomościach jakiejś ogromnej nie mam, ale władam pieniądze na pewno lepiej od ciebie, kolego. Na podstawie tego, co mówisz, to generalnie imo masz średnio zadbane finanse? Jak na to, jakbyś mieć to ogarnięte. W sensie, mieć pieniądze nie znaczy dobrze nim władać. No ale to ja to nie powiedziałem. Każdego, kogo spytasz, powie ci, że ja jestem oszczędny. Może nie inwestuję jakoś dużo pieniędzy, bo nie mam takiej potrzeby, bo to jakby moje zarobki pozwalają mi na dużo możliwości. Ja już się nauczyłem tak jakby, że miarą nieudacznictwa, a udacznictwa nie jest to, ile zarabiasz. Dla każdego to będzie coś innego. Znaczy dla kogoś będę nieudacznikiem, bo na przykład nie podniosę, nie wiem, 100 kg na klatę. A dla kogoś będę nieudacznikiem, bo na przykład nie zarabiam 10 milionów miesięcznie, więc jakby dla każdego to jest co innego. Ja się nie uważam jako nieudacznik, ja nie czuję się nieudacznikiem. Dla mnie na przykład nieudacznikiem są ludzie, którzy wylewają swoją frustrację w internecie. Ale nie tak, że jednorazowo, tylko regularnie, na jakichś Twitterach i tak dalej. Po prostu żyją tylko z tego.
Tylko z tego żyją, że wylewają frustrację. Coś żyją, nie żyją z tego, więc nic nie zarabiają, po prostu jakby nie mają nic innego w życiu do roboty. To są nieudacznicy. Ja się nie udzielam na Twitterze w ogóle. Dla mnie Twitter jest platformą aktualnie. I mi tylko udowadnia to, że ludziom się w głowie od braku jakichś zasad i wytycznych. Ja jestem waluciarzem. Nie mam nic w złotówkach, nic w złotówkach nie mam. Wszystko mam w innych walutach. Ale to nie dlatego, że je skupuję, tylko po prostu jak przychodzi przelew, tak zostaje. Na przykład, nie wiem, przychodzi w dolarach, zostaje w dolarach. Przychodzi w euro, zostaje w euro. Przychodzi w funtach, zostaje w funtach. Nie widziałem, nie widziałem. Ale w ogóle coś dowiedziałem, bo to nie w ogóle nie byłem świadomy. Wiecie, że na wódkę jest jakiś podatek nałożony, bo to jakby koszt wyprodukowania jest bardzo tani, że po prostu ludzie się nie upijali? Nie no, to jest niemożliwe, co się dzieje w tej grze. Ten Braum jakoś strasznego mam wrażenie, no. Serio, gość taki kał. Cały czas. Nie, no ja sobie zupełnie nie jestem w stanie wyobrazić, na przykład, gdy na przykład, nie wiem, litr wódki kosztował 5 zł, nie? W Polsce. Dla mnie to jest przerażająca wizja. Trochę. Wydaje mi się, że teraz jest spoko cena nawet. Taka nie za duża, jak ktoś się najebie. Nervarien quitnął ligę, no Nervarien nie gra w LoL'a w ogóle. With negative winner od Shyvana? Ty bym ci łokcia wypierdolił, no jak to jest jakiś jebany jest jakiś k***a, łomny nie wiem, no jak ujemny rad na szywanie? Co jest nawet statystyk nie potrafi czytać, Ubulung. No pa, ujemny rad na szywanie mam. Kurwa, jebany, nie będę mówił. Nawet nie potrafi statystyk sprawdzić, kurwa, patrz, kurwa, no nie wiem, no kurwa, co za typ. No nuta Olszy, hej, ale się skułem?
Hej, ale się skułem, wszyscy razem, hej, ale się skułem.
Nie wiem, co myśleć w sumie. <laughs> Szczerze mówiąc. Kurwa, robi całkiem nieźle wyświetlenia. Myślałem, że gorzej idzie. Takie śmieszne, takie ono. Ale ja no nie dam łapkę w górę, ale do playlist nie dodam. Nie mój klimat w ogóle. Ta nuta brzmi jakby piosenka, która mogłaby lecieć w Finaszu i Ferbie po tym, jak zjarali jointa. Okej, to jest całkiem trafne. Szczerze, to jest całkiem trafne porównanie, tak. Nie mogę, k***a! No nie wytrzymam zaraz! Boże, czemu jestem tak unlucky, k***a, w tych grach, no! No nie wytrzymam, k***a, no nie wytrzymam, no co się dzieje, k***a? Tu ma barierę, tutaj mi... Jezus! No tu, k***a, pomocy! A, dobra, kraby. No zostałem z ADHD? No nic, to badam się dalej. Daj, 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 k***a! Ty jebany na plecie, no. Teraz tu będzie to, dobra, nie wiem. Nie, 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 no kurwa, no nie mogę, no! Jebany gutów, zasłoń mnie!
Nie, no to jest jakiś totalnie zdołowany, k***a, no co to jest? Patrzcie na to! Shyvana is extremely slept on right now. With the Shojin Liandry's Fleet build! Ja p***ole! No way! To jest ten moment, w którym mogę dać sobie do bio, że jestem k***a, inventor? Ja dole! Edytuj profil. Shyvana Shojin Inventor. Ja ale no nie mogę. Jezus Maria, Boże Święty. Dobra, czekaj, pytanie jest. Pytanie z serii o ruchu drogowym. Czy na tym skrzyżowaniu skręcając w prawo masz pierwszeństwo przed tym z lewej? Tak. Masz pierwszeństwo. Zasada prawej dłoni. LOL, nie powiem, że LOL umiera, ale po prostu LOL będzie taki, że będzie raczej mało graczy przychodziło. Jak to się utrzyma jeszcze, wiesz, na przykład do grudnia, no to wtedy możemy mówić o upadku ligi, ale aktualnie tak, bo mamy wakacje, k***a, no. Wydaje mi się, że szczytem marzeń nie jest siedzenie w domu i oglądanie, jak ktoś gra w LoLa. Tak samo na przykład jak nie jest szczytem marzeń oglądanie, jak ktoś gra w GTA, no. Wydaje mi się, że po prostu wszystkie gierki odchodzą w sensie do lamusa może nie, ale tak jakby no w wakacje ciężko podważać spadki, ale tak jakby ciężko mówić o tym, że coś umierało, bo mamy wakacje na razie, więc tak jakby poczekamy, aż się wakacje skończą, wtedy zobaczymy. Nie po wakacjach zobaczymy, czy no, jak będą po wakacjach dalej spać, no to wtedy można powiedzieć, że już skończyłem raz, ja i Vysotzky. I trzeba szukać alternatyw, no Smite dwójka. Też wydaje mi się, że strasznie tłoczno jest rano, jeżeli chodzi o Lola. I nie wiem, czy to nie jest czas przenieść się na późniejsze godzinki, ale no to trzeba porozkminiać. Rano to jestem ja, Vysotzky, Nervarien, Overpour, Arquel, Delord. A wieczorem jest tylko nie zawsze Kaseko i Kubon. No nie, Vysotzky ostatnio wszystkie streamy odpalał o 12, 13. Ale to już do rozkminki, na razie się nie śpieszę. Ja lubię streamowanie rano, bo to kończysz, masz wolne. A ja też jak teraz będę sobie wakacje robił trochę więcej. Na przykład teraz też planuję pojechać sobie w góry, na ten Giewont wejść, na kajaki pojechać. Do zoo bym chciał pójść. Beka dupa się pali, bo z widzów i już musisz godzinki zjadać, bo mało widzów, ale daję mi gadać, że to wcale nie dlatego. Ale dlaczego? Jeszcze nie od XPP, ale no bo nie wiem. Napisałeś kupę wiadomość, to <laughs> jestem ciekaw, jaki jest jakby, wiesz. Nic nie rozumiem twojej wiadomości. Napisałem prawdę, no nie no. Przeczytaj sobie twoją wiadomość, z niej nic nie wynika. Napisałeś: beka dupa się pali, bo 1000 widzów i już musisz godzinki zmieniać, bo mało widzów, ale dalej będziesz gadać, że to wcale nie dlatego. Ale nie dlaczego? Delulu jestem, dobra, ty używasz, piszesz Delulu, więc zgadujesz, że lat nie ma najwięcej. Czat wie, ty nie. Mi się wydaje, że czat troluje cię i myśli, i ty myślisz, że oni serio wiedzą, oni też nie wiedzą. Beka, dupa się pali, bo 1000 widzów i już musisz godzinki zmieniać, bo mało widzów, ale dalej będziesz gadać, że to wcale nie dlatego. Nie dlaczego? No właśnie, no nowy... Pierwsza wiadomość widza, też nie mógł zrozumieć. Rozłóżmy ją na czynniki pierwsze. Chat GPT! <laughs> Niech powie, o co chodzi. To zdanie można zrozumieć jako komentarz na temat streamera, który zmienia godziny transmisji, gdy liczba widzów spada. Autor wpisu, Małpa rybsonlol, wyraża w nim swoje przekonanie, że streamer zmienia godziny transmisji, ponieważ ma mniej widzów. Mimo że ten streamer twierdzi, że nie robi tego z tego powodu. W skrócie autor komentarza uważa, że streamer nie jest szczery co do przyczyn zmiany godzin transmisji. Nie? No i tak jakby, okej, rozumiem, że o to chodziło, ale tak jakby, słuchaj dalej. Analizuję szczegóły. Rybsonlol to jest osoba, do której skierowany jest komentarz. Zgadza się. Beka, dupa się pali oznacza, że coś jest śmieszne lub zabawne, a dupa się pali sugeruje, że ktoś jest w trudnej sytuacji lub jest zestresowany.
Bo 1000 widzów i już musisz godzinnik zmieniać, bo mało widzów. Streamer ma 1000 widzów, ale zmienia godziny transmisji, gdy liczba widzów spada. I teraz, ale dalej będziesz grać, to wcale nie dlatego. Streamer nadal będzie twierdzić, że zmienia godziny transmisji nie z powodu małej liczby widzów, co autor komentarza uważa, że za śmieszne. Nie. Ja tej końcówki nie rozumiem w ogóle. Nie, nie, ja mówię tutaj uważnie, nie rozumiem tej końcówki. Twitch Tracker XAYOO. Ja to ostatnio z Sucharem też gadałem. To jest jego najdłuższy okres streamingowy praktycznie. Od 2019 roku, w którym też był kontrakt z Twitchem. Tu był kontrakt z Twitchem, z tego co pamiętam, prawda? Dobrze mówię? Widziałeś nowy post Olsz na Instagramie? Aha. Ja to jestem w szoku, człowieku, że Lukiemu się chce chodzić w tych długich spodniach, nie? Ja też nie lubię krótkich, nie? Ale no taka pogoda jest, że trzeba, no po prostu jak wyjdziesz w długich, to się zapocisz cały. Ja jak kiedyś byłem młodszy, się wstydziłem na przykład chodzić w krótkich rzeczach, nie? Przez defekt skóry, byłem takie mikrokropki jakby. Mikrokropki. Na początku się tego wstydziłem, teraz to ich praktycznie nie ma, ale na przykład na słońcu bardzo, bardzo widoczne są i bardzo mi się robią.
No i teraz cyk, cyk, cyk. Auto za autem, ja dole. Co to za dzbany, no mać, następny. Na 10 będą wyprzedzać. Patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje. Nie do wiary.
<laughs>
I gość, no ja p***.
Ty, bez kitu, ale ej. To chłop jedzie tutaj i on taki ma... Co to?
Patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje.
To jest na Stop Chama od razu.
Nie do wiary.
Poje***ć czy nie? Szok. Wiecie, że Brand to moja pierwsza postka trochę droższa. Pamiętam, graliśmy z Agatą, razem levelowaliśmy konto, bo ona wtedy miała już laptopa, ja miałem tego kompa. Zbierałem właśnie, nie? Ona tam kogoś chciała tam kogoś uzbierać, ja zbierałem na Branda, patrzyłem takie ludki. Mówię tak, Brand ma 4 skille, które biją. OP musi być, no tak nie mówił, ale musi być zajebisty, nie? To było w roku 2000 bodajże 13, 13 lat miała, Agata miała 10, nie? I mówię tak, to musi być zajebisty ludzik, zajebisty musi być. No i co, nie zgadnij, co się okazało, no jednak nie był taki dobry. I wybór padł na Teemo. Wtedy Brand kosztował 6300 PZ-ów. To się długo wbijało, długo wbijało. No, ale kiedyś tak było, serio, przychodziłem do domu i patrzyłem, jaka rotacja jest. Mówię, ja żeby tylko weekend był, nie? Na telefonie patrzyłem, jaka rotacja, mówię, żeby tylko weekend był, to sobie pociupam w Lola, ja tak, Boże, ten ludzik jest w rotacji, Boże święty. Albo powiedzmy na przykład na wakacjach, rodzice mnie wieźli na przykład na wakacje nad morze na 2 tygodnie, ciocia dała na przykład skorzystać z tego, z komputera, pierwsze co robię to tak, wchodzę, lagi jak wchodzę na stronę rodziców, zobaczę, jaka rotacja jest i tydzień wakacji mówię tak, ja taka rotacja, ja jestem na wakacjach, nie mogę. Jak jeszcze robiłeś na początku ligi, jak teraz, które teraz są w kupie? Smite'a brałem, ja brałem Smite'a wszędzie i w ogóle byłem pewny, że jakby ja czytam te wszystkie summonery, nie? Mówię, ja Smite bije 600 obrażeń, czy to na hita zabija ludzi? Czemu ludzie Smite'a nie grają? I ja Smite'a biorę i nie da się chłopa smite'ować. Mówię tak, kurwa ty, nie da się chłopa zesmite'ować, o co tu chodzi? A pamiętam, miałem Silver 1 i kiedyś było tak, że miałem na przykład, nie wiem, Silver 5, bo czekaj, ja ci to zobrazuję dla widzów, bo tu pewnie jest tyle ludzi nowych, co totalnie nie ogarniają. Silver był tak, Silver 5, Silver 4, Silver 3, Silver 2 i Silver 1. No i tu dostawałeś normalnie punkty, jakoś tak plus 15, plus 18, no plus 18 było defaultowo. Ale tutaj takie Kongo było, bo tutaj dostawałeś za wina Od plus nawet od niekiedy plus 0 do plus 3. Nie, no plus 4 może niekiedy. A traciłeś minus 18, kurwa, tak popierdolone. Nie dało się nic zrobić. To było tak pojebane, że na przykład kiedyś dostałem plus, miałem 90, 99 punktów, Silver 1 i kurwa, dostałem plus 0, napisałem do supportu, że dostałem plus 0, to mi jakoś wytłumaczyli, że tak jest. I wbijałeś serię niekiedy, robiłeś 0-3 w serii i nagle miałeś na przykład, nie wiem, 40 punktów, kurwa. I musiałeś znowu przez to przychodzić, to było tak pojebane. Po serii 0-3 miałeś 40 punktów i znowu musiałeś się męczyć. To tak pojebane było. Serio, kiedyś ciężko się wychodziło golda. Ale widzisz, i wtedy tak jakby ranga miała naprawdę duże znaczenie, bo dzisiaj ranga jest irrelevant. Dobra, to do zoba. Elo.